Jest mi niezmiernie miło przywitać Państwa w Operze Wrocławskiej i zaprosić Państwa do teatru. Opera Wrocławska to niezwykle ważna instytucja kulturalna Wrocławia i Dolnego Śląska, perełka Wrocławia i Dolnego Śląska. Chciałabym, aby była ambasadorem tego regionu również poza granicami kraju. Zależy mi na nowoczesnym, świeżym podejściu do opery, zarówno w sferze artystycznej, jak i administracyjnej, zarządczej. Zależy mi również, albo przede wszystkim na Państwa obecności tutaj właśnie w Operze Wrocławskiej. Nie mogę już się doczekać spotkania z Państwem. Będzie mi niezmiernie miło. Zapraszam. Halina Ołdakowska, dyrektor Opery Wrocławskiej.
W Operze Wrocławskiej postanowiliśmy postawić na młodość. Chcemy zaangażować do naszych spektakli wielu młodych polskich artystów, śpiewaków, którzy bądź kończą w tej chwili Akademię Muzyczną, bądź właśnie niedawno skończyli. Chcielibyśmy dedykować tym młodym artystom jedną premierę sezonu, która byłaby wykonywana właśnie przez tych młodych, oczywiście we współudziale ze znakomitym dyrygentem, reżyserem z Polski, ze świata. Natomiast ta młodość, która jest nadzieją dla przyszłości opery, powinna być wykorzystana w naszym teatrze w 100%. Planując pierwszy sezon operowy nowej dyrekcji w Operze Wrocławskiej, chcielibyśmy zaprezentować Państwu na przełomie września i października cykl 5 koncertów. Będą to koncerty, w skład w których wejdzie 10, może 11 śpiewaków z Polski i z zagranicy. Mamy nadzieję, że uda nam się zaprosić śpiewaków z pierwszej półki światowej. Następnie planujemy kilka premier, o których będę mógł powiedzieć później. Pierwsza z nich w styczniu, druga w lutym. W marcu jeszcze nie jesteśmy pewni, ale planujemy prawdopodobnie premierę baletową. Może to być marzec, może to być maj. W kwietniu będzie na pewno premiera dla młodych, dla śpiewaków, którzy właśnie kończą Akademię Muzyczne bądź niedawno skończyli. Na czerwiec planujemy jedną dużą produkcję, która będzie otwarta dla szerokiej publiczności. Będzie to tak zwane tutaj we Wrocławiu widowisko. Zapraszamy bardzo serdecznie. Myślę, że przypadnie Państwu do gustu nasz wybór programowy. Nazywam się Mariusz Kwiecień i jestem dyrektorem artystycznym Opery Wrocławskiej.
Nazywam się Bassem Akiki i jestem dyrektorem muzycznym Opery Wrocławskiej. Właśnie tu odbył się mój debiut jako dyrygent, dyrygując La Traviata Giuseppe Verdiego i ogromnie się cieszę, że po 14 latach wracam do mojej sceny. Opera to teatr, ale w operze to muzyka rządzi czasem. I o tym na pewno tutaj będziemy pamiętać, szanując tradycji, ale otwierając nowe horyzonty.